Hej! Kici, kici, taś, taś! Do lwa, kurwa, do lwa.
Ty podła świnio.
Kotku? Co tak szybko?
Mogę wolniej.
Cicho, stało się coś?
Nie, skądże? Możesz przestać, kiedy rozmawiam ze swoim chłopakiem?
Za godzinę muszę być w Wanesie. Nie chcę się spóźnić.
Czy stanie na bramce w Wanesie to jest szczyt twoich ambicji? Obiecałem mamusi, że przypilnuję, żebyś wyszedł na ludzi. I dotrzymam słowa.
Kiedy ja lubię tą robotę. Łysy powiedział, że załatwi mi oryginalną plakietkę dla bramkarzy.
Oryginalną plakietkę? To rewelacja. Widzę, że znasz bardzo wpływowych ludzi. A może załatwić ci używaną oponę do stara. Albo choinkę o zapachu kokosowym do malucha.
Zabieraj się stąd.
O nie, Simba. Kowu.
To nie jest Albańczyk, żebyś coś dla niego zbierał. Przyniesiesz pieniądze w zębach i grzecznie przeprosisz, że musiał czekać. Masz na to miesiąc.
Miesiąc? Chyba was pogięło.
Nie masz wyboru, Brylant.
W High Life'ie umieścili mnie na liście pięciu najlepszych partii w Warszawie. Wiesz, co to oznacza?
Że golisz nogi?
A to takie ciemne miejsce.
To już nie należy do nas.
Dlaczego?
Bo tam jest zamknięty Rambo.
Naprawdę?
A kto to jest Rambo?
Nie twoja sprawa, Bambo. Czy to jest kurwa jasne, żołnierz? Wróć. Czy to jest jasne? No.
Ale ty się nie...
Czy to jasne?
Tak.
Mój Pumba, twój Pumba.
Chwileczkę. A dlaczego ta świnia ma kły?
Bo to jest guziec. Taka świnia z Afryki.
A.
Co to jest? Dlaczego ta świnia ma kły?
Bo to jest guziec, taka świnia z Afryki.
Ty sam kurwa jesteś guziec.
Naprawdę.
A skąd ty tyle tego masz?
Pracowałem w rozlewni jogurtów, jak mnie wywalili, to powiedzieli, żebym sobie je zabrał.
Ty po prostu byłeś za dobry do tej roboty.
To nie to. Waliłem gruchę do głównego zbiornika.
Wychodzę.
Ja z tobą.
No i co?
Brylant ożeni się z siostrą tej panienki i zwróci panu szmal, szefie.
Hmm. Wystraszyliście go trochę.
Wzięliśmy go na spacer do zoo.
Kurwa, do kina go jeszcze weźcie i popcorn mu kupcie.
Nie dał pan mi dokończyć, szefie. Przy wybiegu dla niedźwiedzi szczęka złapał brylanta za marynarkę i chciał go wrzucić do środka. Facet zupełnie wymiękł.
Podoba mnie się to. Ty, niedługo przyjeżdża do mnie Krzysiek Jarzyna ze Szczecina. Mieliśmy iść na kręgle albo sushi, to zamiast tego wrzucimy brylanta do lwów na szybko. To fajny numer jest.
No ale brylant niedługo się żeni.
Tak siak czy owak trzeba kogoś znaleźć. Nie mogę całe życie wpierdalać sushi.
Mm.
No jak żyjesz?
Co się dzieje?
Nic takiego. Przeszczepiliśmy panu organy płciowe owczarka niemieckiego.
Co?
Żartowałem. Niestety serce pawiana zostało odrzucone.
Szkoda.
Przepraszam. A kim pan jest?
Kto, ja? Ja, proszę pana, jestem reżyserem kina akcji.
O, to zobaczy pan niezłą akcję.
W czym wam mogę pomóc, chłopaki?
Co?
Spuszczałem sobie w pierdolu.
O kurwa, człowieku! Zwariowałeś? Weź pieniądze, ale nie rób tego! O Boże! Aaaa!
I co chcesz zrobić? Chyba nie zabijesz własnego stryja.
To się kurwa chyba zdziwisz.
Dzień dobry panu.
O co chodzi?
Czy korzystał pan niedawno z usług jednej z dziewczyn? Stoją tu niedaleko.
Może pan mówić jaśniej?
Jedna z dziewczyn twierdzi, że pana obsługiwała i zapomniał pan zapłacić.
Chodzi o szmal? Ile? Pięćdziesiąt, sto, śpieszę się.
Nie, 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 nie. Usługa jest gratis, od firmy. Sądziłem po prostu, że nie był pan z niej zadowolony i dlatego nie uregulował rachunku.
Jeżeli to panu i tej dziewczynie pomoże, to umówmy się, że byłem bardzo zadowolony. A jak ciągnęła mi druta, to byłem w niebo wzięty. Okej?
Okej. To teraz pociągniesz druta mojemu kumplowi.
Dzień dobry.
Gardło pana boli, szefie?
Nie twój zasrany interes.
I jakby co? Mam panadol.
Na to, co mi dolega, panadol nie pomoże, więc zamknij kurwa ryj!
Co zrobiłeś Kubie?
Możesz nie krzyczeć?
Kuba zniknął. Nie odbiera telefonów. Co mu zrobiłeś?
Uspokój ją.
Panika się przymknie, dobrze?
Spieprzaj, małpoludzie. Gdzie on jest?
Uspokój się, suko, bo zrobimy z tobą to samo, co z twoim ojcem.
Co?
Przepraszam, szefie, wymsknęło mi się.
Co za idiota. Dosyć tego. Zajmijcie się nim.
Nie tak szybko, panie Żabka. Kręcicie się trochę po mieście?
Robiłem kiedyś u Czarnego.
Tak?
No.
To jest pan Krzysztof Jarzyna ze Szczecina. Dziękuję. Jesteście wolni.
Zaraz, chwila, moment. Co jest? Jestem waszym szefem?
Ale pan Krzysztof Jarzyna ze Szczecina jest szefem wszystkich szefów. Co złego to nie my.
Brawo, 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 wspaniałe przedstawienie. Zawsze doceniałem twoją inwencję, ale to mi naprawdę zaimponowało.